Dwór Wilhelma Piepera z około tysiąc dziewięćset dziesiątego roku w typie modernistycznej willi z mansardowym dachem, niesłusznie jednak nazywany pałacem. Został wzniesiony na korzeniu wcześniejszego dworu z osiemnastego wieku. W latach dwudziestych dwudziestego wieku budowlę przebudowywano, nadając jej formy neobarokowe z elementami architektury modernizmu. Znacjonalizowany po drugiej wojnie światowej. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku znajdował się w nim ośrodek praktyk studenckich w kombinacie P G R Manieczki. Obecnie własność prywatna, na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty postępująca ruina. Park dworski z końca dziewiętnastego wieku znacznie przekształcony około dziewięć hektarów ze znacznym udziałem wielogatunkowego starodrzewiu. Częściowo otoczony starym, ceglanym, otynkowanym murem. Zachowane fragmenty bramy wschodniej. Na terenie parku znajdują się trzy stawy, największy, obecnie wydzielony od parku na południowo-zachodnim obrzeżu, liczy ponad jeden hektar. Sama wieś pierwszy raz pojawiła się w dokumentach w tysiąc trzysta sześćdziesiątym szóstym roku. Wówczas należała do Pakosza z Przylepek. Kolejnymi właścicielami byli Przylepscy, Szołdrscy, Iłowieccy i Krzyżanowscy. Wieś szlachecka Przylepki położona była w tysiąc pięćset osiemdziesiątym pierwszym roku w powiecie kościańskim województwa poznańskiego. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku majątek wykupił sam Józef Wibicki. Od tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku mieszkał tutaj Stanisław Egbert Koźmian, poeta, publicysta, prezes Poznańskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk.
W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku właścicielem był Kazimierz Chłapkowski, a ostatnim od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku do zakończenia drugiej wojny światowej Wilhelm Pieper. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku majątek liczył czterysta dziewięć hektarów. Po zakończeniu wojny majątek znacjonalizowano. Z Przelepek do okolicznych wsi prowadzą aleje pomnikowych drzew, do Jaszkowa pięćdziesiąt dziewięć kasztanowców zwyczajnych i do Brodniczki dwieście siedemdziesiąt dwie lipy drobnolistne. Pałac powstał w miejscu poprzedniego obiektu wzniesionego w osiemnastym wieku dla rodziny Cerekwickich i zapewne także z wykorzystaniem fragmentów tejże budowli. Od lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku mieścił się tutaj ośrodek studencki. Kolejne zmiany w wyglądzie pałacu nastąpiły na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, kiedy wadliwie przeprowadzone remonty spowodowały zniszczenie dekoracji architektonicznej elewacji. Opuszczony i doprowadzony do całkowitej ruiny pałac zakupił prywatny inwestor, który podobno planuje tutaj remont. Po pozostałościach P G R ostała się bardziej sala konferencyjna niż kinowa, choć niewykluczone są różnego rodzaju seanse, które mogły tam występować, a może po prostu odbywały się tam lekcje. Ku ciekawostki, w samej wsi Przelepki urodził się Stanisław Kuliszak, późniejszy ksiądz i powstaniec wielkopolski. Był synem Jana i Agnieszki z domu Musiał, uczęszczał do gimnazjum w Śremie i Gnieźnie. W tysiąc dziewięćset szóstym roku, tuż przed maturą, wydalony przez Niemców ze szkoły za udział w tajnych organizacjach polskich. Ostatecznie zdał maturę eksternistycznie w tysiąc dziewięćset siódmym roku w gimnazjum Augusty Wiktorii w Poznaniu, po wcześniejszych przygotowaniach w Berlinie. W tysiąc dziewięćset ósmym rozpoczął studia w seminarium duchownym w Poznaniu, a ukończył je w seminarium duchownym w Gnieźnie. jedenastego lutego tysiąc dziewięćset dwunastego otrzymał święcenia kapłańskie i rozpoczął służbę jako wikariusz w Ujściu, gdzie przebywał do trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czternastego. Stanąwszy przed prokuratorem za propolskie kazania, ostatecznie skazano go na więzienie, gdyż otrzymał pobór do wojska w Szczecinie, skąd szybko go zwolniono. W tysiąc dziewięćset piętnastym objął wikariat w Przemęcie, gdzie rozpoczął działalność propolską i stanął za to przed sądem wojennym. Uratowało go wstawiennictwo arcybiskupa Edmunda Dalbora, który wysłał go do Polonii w Dortmundzie. W końcu tysiąc dziewięćset osiemnastego powrócił do Wolsztyna, gdzie zorganizował Radę Robotniczo-Żołnierską. W Przemęcie zorganizował pierwszy oddział powstańczy, z którym walczył na froncie zachodnim Powstania Wielkopolskiego. Przez cały okres powstania pełnił rolę kapelana frontu zachodniego w grupie Leszno.
Od tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego był administratorem w Zbarzewie, a pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego został proboszczem w Nowym Tomyślu. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego powołany został do Zbuku, gdzie był proboszczem od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego i gdzie ukończył budowę szpitala zakonnego Sióstr Miłosierdzia i powołał Caritas. Odnowił też obraz Matki Boskiej Literackiej, zainicjował starania o jego koronację i restytuował zaniechany od stu lat ruch pielgrzymkowy. W upalne Boże Ciało trzydziestego dziewiątego roku celebrował uroczystości oktawy, w wyniku czego zachorował na serce. Przewieziono go do szpitala Elżbietanek w Poznaniu na Rybakach, ale nie udało się go uratować. Pochowano go na cmentarzu Świętego Rocha w Buku. Odznaczony również został Krzyżem Niepodległości, który otrzymać było można za czynne działanie dla niepodległości Polski w okresie przed wojną światową lub podczas jej trwania oraz w okresie walk orężnych polskich w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden, z wyjątkiem wojny polsko-rosyjskiej na obszarze Polski, oraz Krzyżem Walecznych celem nagrodzenia czynów męstwa i odwagi wykazanych w boju przez oficerów, podoficerów i szeregowców. W wyjątkowych przypadkach mógł być nadany osobom cywilnym współdziałającym z armią czynną. Początkowo miał być nadawany za czyny dokonane po wskrzeszeniu niepodległego państwa po jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, lecz później nagradzano także za czyny wcześniejsze. Macie możliwość także wsparcia mojego kanału, wysłanie mi wirtualnej kawki i pomoc w dalszych podróżach, a jak podróżach, to historiach. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, kłaniam się. Cześć.